Cześć, mam na imię Ania i witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale Anna Joga. Na dzisiejszej sesji jogi skupimy się na uwalnianiu napięć poprzez oddech. Usiądź sobie wygodnie w siadzie skrzyżnym. Pozwól, żeby ciało spokojnie osiadło na macie. Jeśli chcesz, oprzyj dłonie luźno na kolanach i delikatnie zamknij powieki. Nie musisz niczego zmieniać. Przez chwilę po prostu zauważ, jak się czujesz w tym momencie. Jeśli czujesz napięcia, sztywności lub zmęczenie, nie próbuj tego naprawiać. Nie analizuj. Po prostu zauważ to. Tak, jakbyś robiła miejsce temu, co się pojawia. Skieruj teraz swoją uwagę na oddech. Nie pogłębiaj go i nie kontroluj. Pozwól mu płynąć w swoim naturalnym rytmie. Z każdym wydechem możesz dać ciału sygnał, że może odrobinę odpuścić. Jeśli pojawiają się myśli, pozwól im być w tle i łagodnie wracaj uwagą do oddechu. Otwórz powieki i unieś ręce z wdechem i z wydechem opuść je w okolicy mostka. I ręce góra, wdech i wydech. I ręce góra, wdech i wydech. Połączone dłonie unieś do góry, wyprostuj ręce w łokciach i z wydechem przenieś je do mostka. I ręce w górę, wdech i wydech.
I ręce góra, wdech. Z wydechem odkładamy nasze dłonie na opuszki palców bokiem na matę. I ręce góra, wdech, łączymy nasze dłonie i z wydechem przenosimy do mostka. Ręce góra, wdech i z wydechem dłonie opadają na boki na matę. Ręce góra, wdech i wydech, dłonie do mostka. Ręce góra, wdech. Z wydechem dłonie na boki, na opuszki palców. I ręce góra, wdech. Z wydechem przechodzimy do prawego boku. I ręce góra, wdech i wydech do lewego boku. Prawa ręka, wdech, góra i z wydechem lewy bok. Lewa ręka góra i prawa strona. Obydwie ręce do góry i z wydechem skręcamy się do prawego boku. I ręce góra, wdech i z wydechem druga strona. Ręce góra, wdech. Z wydechem znowu skręcamy się na prawą stronę. Ręce góra, wdech, przechodzimy do centrum i z wydechem druga strona. Obydwie ręce góra, wdech. Z wydechem dłonie przenosimy za pośladki na opuszki palców. Otwieramy klatkę piersiową i patrzymy się w sufit. Spokojnie oddychamy. Następnie przenosimy przedramiona na przód maty, opuszczamy luźno głowę i unosimy się do góry i dłonie odkładamy na żebra.
Poczuj ich ciepło i ciężar. Z każdym wdechem zauważ, jak żebra delikatnie unoszą się pod dłońmi. A z każdym wydechem poczuj, jak miękko opadają. Nie wymuszaj oddechu, tylko obserwuj ten ruch. Pozwól, żeby oddech stał się falą, która się unosi i opada. Nie musisz niczego osiągać, nie musisz oddychać lepiej. Wystarczy, że jesteś i czujesz. Otwórz powieki, dłonie odłóż na kolana i zacznij robić powolne ruchy koliste głową w jedną stronę i w drugą stronę. Przenieś głowę do centrum i poruszaj ramionami. W jedną i w drugą stronę. Zrób ruchy koliste i połóż się na plecach. Przyciągnij nogi do klatki piersiowej. Odłóż stopy na matę. Wyprostuj nogi w kolanach. Ręce odłóż wzdłuż tułowia. Grzbiety odłóż na matę. Powoli zamknij powieki i zapraszam do relaksu.
Otwórz powieki, przejdź do prawego boku, do siadu skrzyżnego i dziękuję Ci bardzo za dzisiejszą praktykę i do zobaczenia.